Witam was, jestem Buver. Chciałbym pokazać wam grę Minecraft, w której chyba, mam nadzieję, że każdy gracz już słyszał. Ja spróbuję przejść ją całą. Więc tak. Sorry, że taka grafika trochę dziwaczna. Ale musiałem pozmieniać, ponieważ mam mało FPS-ów. Nie wiem czemu. Akurat tak, tylko jak Minecrafta nagrywam. Więc okej. Pierwsze rozwalimy te drzewo. Parę drzew, żeby zrobić sobie chatę. A później się będziemy bawić w inne rzeczy. O kurde, dobra, to tak od razu zrobimy sobie crafting. Tak na początek się przyda siekierę zrobić. Okej, to i... O kurde, brakło mi. No, wydawało mi się, że mam akurat 3. Teraz już na pewno wystarczy. Okej, jest siekiera. Tak po kolei będziemy szli. Teraz pokopiemy trochę szybciej. Znaczy no, potniemy te drzewo. <clears throat> Nie wiem, czy jakiś błąd mi wyskoczył, czy jakiś lag, czy coś. Ale te drzewo mi się nie chce ściąć. O nie, teraz wyskoczyło, nie wiem czemu też jeszcze tam nie wyskakiwało. Aha, bo ja tu mam... Aha, nie zauważyłem. <clears throat> Mój błąd. Okej, nasz domek to będzie gdzieś tu. Na razie będzie taki mini, mini. A co ja robię w ogóle? Właśnie, to jest pytanie, co ja robię? Mam crafting, to sobie tu muszę te deski z tego zrobić. Z desek sobie dom przecież zrobię. Nie będę tracił drzewa na takie coś. Najlepiej blisko wody i blisko drzew, jesteśmy tak idealnie położeni. Tak jak lubię. To tak, tutaj jeszcze zrobię. I tu. Takiej wielkości gdzieś będzie. Tak, robimy domek, domek, domek. Teraz mi trzeba to rozwalić. Te drzewa, nie wiem. Popełniłem mały błąd. Może i duży.
Okej, to jedziemy z koksem. Jeszcze chyba tutaj trzeba. No już niech będzie taki. I tak, tu będzie wejście. Albo może tu z tej strony. Tylko pomoglibyście mi drzwi zrobić. <laughs> Bo zapomniałem, się to robiło. A, chyba już wiem. No właśnie. Okej. To drzwi już mamy. <clears throat> Na razie otworzymy. A teraz zrobimy desek trochę więcej. Zaraz pójdę na... No, szukać, ciąć dalej. Ścinać drzewa. Taki wypasiony ten domek chyba nie musi być, czy nie? Tu, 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 tam nie będziemy kłaść. Tak idealnie akurat. Tak jeszcze na jeden zrobił. Wysokość. Dobra, mamy tyle drzew. Teraz tylko chodzić i ciąć. Okej. No tego już nie setniemy. To następne drzewo idzie w piach. Jeszcze. A, i trzeba jeszcze później piec zrobić, a to się zaraz zrobi. To wszystko. Słyszałem barana. Oj, kurde, chodź tu, muszę cię zabić na pewno. A ciekawe, czy jak go biję z ręki. Wypadnie chyba wełna, co nie? Biedny baran, no wiem. Jeszcze gdzieś jest. Gdzieś ty jest, kolego. A, w końcu sam może przyjdziesz. Jeszcze jedno drzewo sobie setnę. To będzie ostatnie to drzewo. Na razie. Później pójdę trochę kopać, żeby zrobić ten piec.
Tak, są tu gdzieś drzewa? Nie ma już. Nie, tu spadło coś. Tak, dobrze po lodzie da się chodzić, tylko gdzie my idzie, gdzie ja idę w ogóle? Tu jest domek przecież. Okej. Jeszcze crafting muszę tu sprowadzić. Bez craftingu ani rusz. Już jest. Mam jeszcze taki problem, taki jeden, żeby tu z tej strony jeszcze drzwi zrobić. Przeszkadza mi to strasznie. Zrobię także okna, ale to zaraz się będę z tym męczył. Pierwsze zrobię sobie craftings. I tak, na pewno to trzeba przy wszystko najlepiej. No, to na pewno już domek będziemy mieć. Tyle powiem. Tak, spróbuję zrobić nawet dwa piętra, jeśli się uda. Żeby taki wyższy nawet. W nocy nawet, jak będzie noc, to będzie lepiej trupy walić. Tu będą okna. Tu też jedno okno wstawię. Też nie wiem, czy to wyjdzie z tym oknem. I tu też okno wstawię. Ale co ja robię na razie? Coś głupiego. Ponieważ pierwsze okna by się... Ale to nie ma znaczenia w sumie. No 3, tak miałem zrobić. Czyli wysokość. Aha. Tak. Okno będzie trochę wyżej. Sobie na to wyskoczę. Oj, trochę za wysokie. I tutaj jeszcze. Okej. A jeszcze tu. Nie zauważyłem cię. Teraz coś takiego zrobimy. Oj, z tym oknem, tym oknami to mi trochę tu nie wyszło, bo ja to źle robię teraz. Chwilunia, bo zaraz będę jeszcze jedną siekierę zrobić, bo ta widzę mi pada. Nie, to okno może być takie małe. Przy drzwiach. Nowa siekiera. Siekiera. Mógłbym zrobić w sumie już kamienną, ale <clears throat> nie chce mi się za bardzo. Czyli jeszcze jeden do góry mi trzeba.
Hopsa. A w sumie to miałem nawet dwa piętra sobie zamiar zrobić, tylko nie wiem, jak my przeżyjemy tą noc. Ja łóżko zrobię. Chyba pójdę się zakopać pod ziemię. Hopalo. Tak, może być taki duży. Tak, tu już nie ma problemu. Faktycznie. Tak trochę dziwnie to zrobiłem. Ale prawdopodobnie dachu jeszcze dzisiaj nie będzie. Tu mi trzeba, a tu tego okna chyba nie będzie też. Chcę zatkać się tak póki jest jeszcze tak jasno w miarę. Później zrobię sobie kilof i pójdę do kopalni. Zrobię sobie. A jeszcze trzeba mi te drzwi wstawić. Zamykam. Tylko ludzie, nie wiem, jak zrobić łóżko. Tyle wam mogę powiedzieć dzisiaj. Znaczy może nie, że nie wiem, tylko zapomniałem. Wiem, że się z wełny robiło. Okej, jest. Ale tego, skąd już wezmę te żarcie, to ja wam już tego nie powiem. Okej, to na razie to sobie zostawię takie. Albo jednak zamknę, bo się wydaje, że już potworki zaczynają chodzić. Żeby mi tu zaraz nie zaczęły wskakiwać. Sobie trochę efekty dźwiękowe wyciszę. Muzyka, dźwięk. Nie. Nie wiem czemu tak. Tutaj jeszcze jedno powinno być takie u góry.
Nie mam pojęcia, jak to zrobić. Okej, to w takim razie zrobimy sobie teraz łopatkę i kilofik. Na razie nie będę się przejmował z mieczem. I chyba zaczniemy kopać trochę. Tak, to wyjdę sobie tutaj. Jeszcze trochę dalej, żeby to było takie zejście trochę na dół. O kurde, zapomniałem, że tu piasek jest. A piasek właśnie tak spada. No to mamy jeszcze tutaj w dół. Nie lepiej aż tam. Tak, stąd w dół, w dół, w dół, w dół. O i tu trzeba już kilofa. Jakby to można było podmienić tak szybko. Spróbuję. A to nie, nie ma takiej, nie ma takiej, no jednak jest taka potrzeba. A to nie tym, co trzeba. Drewno to rozwalę i okej. To można już powoli kopać tam w dół. A tutaj już nie ma, tu już możemy kopać. Okej, ja chciałem na razie tylko piec zrobić. I póki co się go chyba tak robiło. No nie, tak, sorry. Robiło się go w craftingu. I tyle wam powiem, że mi jeszcze nie wystarczyło. Trzeba trochę pokopać jeszcze tego bruku. Ciekaw jestem, czy węgiel wykopię. Tym. Na szczęście da się, więc trochę pokopimy tego węgla jeszcze, żeby było czym podhajcyć.
Wam powiem, że to chyba będzie już końcówka tego odcinku. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy mi w ogóle czasu wystarczy, żeby cokolwiek zrobić. Zrobię tylko <clears throat> ten piecyk i będę spadał. Więc z tego, co wiem, to do zobaczyska i nara.